Odłamkowym ładuj!
Teraz mamy odcinek o pasji.
Ho, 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 kurka wodna.
Pasja. Cześć, tutaj Michał Szczepanek.
I Piotr Piwowar.
Codziennie z samego rana publikujemy krótki odcinek, w którym pokazujemy Wam jedną konkretną inspirację na dany dzień, tak zwane szybkie espresso.
A nasze perliste głosy w waszych uszach dodają więcej wigoru i pasji na ten dzień.
A propos pasji. <laughs> Jak ją odkryć, Piotrze?
Jak to mówią, przypomnij sobie, brachu, kiedy ostatnio płonęło ci serce.
Właśnie, kiedy miałeś tak zwany stan flow, mówiąc bardziej w języku angielsko-naukowym.
Tak.
Czyli kiedy zapomniałeś o biegnącym czasie. Kiedy byłeś w 100% objęty, <laughs> obecny tu i teraz.
Obecny tu i teraz. I kiedy niekoniecznie była to gra na jakimś instrumencie, pisanie poematów, bo każdy z nas jakąś pasję ma.
No właśnie, my tutaj w RTCK inspirujemy ludzi do robienia tego, co kochają. No i
Tak, w życiu, w pracy i w duchu.
tak, i często pada pytanie, no dobra, ale ja nie wiem, co z moją pasją.
Tak.
Po pierwsze, zastanów się, jakie masz talenty.
Tak.
W czym możesz być dobry? W czym możesz być ponadprzeciętny?
Tak. Bo łaska buduje na naturze i od już najmłodszych lat, jak obserwujemy nasze dzieciaczki, jedne mają talenty youtuberskie tak zwane, czyli jara ich występowanie przed ludźmi, a inni rękodzieło, chałupnictwo, rysowanki.
Tak, no i teraz ktoś powie, dobrze, ale jakie mam te swoje talenty odkryć? Możesz skorzystać z jakiegoś formularza, kwestionariusza, który takie talenty bada, ale też możesz zapytać innych, w czym widzisz, że jestem dobry?
Mhm. Tak.
Czyli zebrać taki feedback z zewnątrz.
Mało z nas też znajduje czas na to, żeby posłuchać swojego środka, o tym, o czym często mówimy zarówno w naszych showach, jak i pewnie troszkę w espressach, bo nasze serce też nam podpowiada to, do czego nas ciągnie, a że łaska buduje na naturze, to
To zadaj sobie pytanie, co byś robił, gdyby porażka była niemożliwa?
co byś robił, gdyby nikt ci za to nie płacił?
<laughs> Piotrek, ty mówisz jak jakiś syntezator mowy. <laughs> Okej.
Jak cię pieprznę!
<laughs> Inaczej zadaj sobie pytanie, w co inwestujesz swoje pieniądze? To też jest jakiś pattern, jakiś wzorzec,
Co to jest pattern? Aha, taki jak... Dobra.
jak Haft Richelieu w naszym czwartym odcinku RTCK Show.
Ładnie. Ładnie zapamiętałeś, ciekawe, czy umiesz krzyżykowym. No dobra, nie błaznujemy.
Inne pytanie, w jakiej dziedzinie boisz się osądzania? Jeżeli coś jest bliskie naszemu sercu, to naturalnie boimy się osądzenia w tej kwestii, że ktoś nas zrani, jeżeli się ujawnimy.
Dla nas ważne. Tak. Mhm.
Nie? Ciekawe, że nawet ludzie świetnie śpiewają, ale boją się śpiewać publicznie.
Co jest twoją pasją, Michał?
Moją pasją jest występowanie przed kamerą.
Kurde, tak jak moja.
Tak?
No.
No to świetnie, piąteczka.
Nie, dobra, teraz żarty. A poza?
Nie no, moją pasją jest...
Bo słyszałem, że grasz również na jakichś instrumentach.
Nie, nie gram. Kiedyś próbowałem grać na keyboardzie, ale teraz moją pasją jest jazda na desce.
Ale okazało się, że to była pasja nie twoja.
Moją jazdą.
A to można powiedzieć, nie?
<laughs>
Ale ja, nie, że mam teraz niezłe jazdy na deskę.
Tak, no na desce takiej elektrycznej.
Tak.
Nazywa się One Wheel i jest to taka deska, która dostarcza mi tyle frajdy, no, że lubię takie sporty deskowe i teraz też, przepraszam, że ci przerwę, ale to jest dla mnie pasja, więc będę o tym chwilę mówił.
Tak. Tak. No i... Mów.
<laughs> Po tej desce można jeździć w terenie, nie tylko właśnie po asfalcie, ale w terenie przez las można jechać, przemyśleć sobie różne sprawy.
Tak.
I teraz też się chcę przesiąść na taką deskę wodną, też elektryczną.
Kurczę, Michał. Ty, ale i od razu dreszczyk emocji, bo panowie te lubią takie rzeczy, bo po prostu sobie można na tej desce też krzywdę zrobić.
Flightboard, to są takie moje marzenia. Bardzo.
Ona całkiem bezpieczna nie jest, powiedz.
Och, tak, sport ekstremalny, to zaliczy się do sportów ekstremalnych, oczywiście musisz mieć kask i dbać o siebie, ale dodaje to właśnie taki stan flow i że zapominasz o biegnącym czasie i możesz rzeczywiście się odstresować. Więc wasze pasje też wam pomogą po prostu się odstresować, no nie?
Mhm. Tak.
No właśnie, więc ostatnia...
Ja lubię grać na akordeonie, skoro pytasz.
Aha, <laughs> przepraszam, bo ja tu się skupiłem teraz na naszym temacie, ale rzeczywiście porozmawiajmy teraz o tobie.
Tak. Ja nie, już skończyłem. Dobra, dziękuję.
Akordeon, tak?
Tak. Kojarzysz? Basy po lewej, klawisze po prawej.
Kojarzę. No i coś oprócz akordeonu?
Nie. Tak naprawdę.
Nagrywanie.
Nagrywanie, show, po prostu show.
Lubisz to?
Tak.
Odnajdujesz się w tym.
Tak.
Dobrze.
Jeszcze harmonika ustna, jamba, cajon. Lubię troszkę na pianinie, spędzać czas z dziećmi i ćwiczę Richelieu.
O, no to jesteś bardzo muzycznie uzdolniony.
Richelieu.
<laughs> Świetnie jesteś bardzo uzdolniony i to jest fajne, że mamy taki efekt synergii w naszych odcinkach, że się uzupełniamy.
Mhm.
Ja tutaj przyjadę na desce, ty coś zagrasz i już <laughs> tworzymy wartości, jest jazda.
I wszystko gra.
No, ale ostatnia wskazówka.
Kończymy.
Waszą pasję odnajdujcie w działaniu, czyli nie kmincie tego, co ja mam zacząć robić, czy to jest moja pasja. Stracicie 10 lat. Po prostu zacznijcie wchodzić w różne rzeczy i sprawdźcie, czy wtedy macie ten stan flow.
Testujcie, testujcie. Właśnie. I podzielcie się z nami w komentarzach, które uwielbiamy czytać.
Testujcie. O, bardzo, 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 bardzo.
Tak. I co się może wydarzyć fajnego? W jednym komentarzu jedna pasja, w drugim komentarzu druga pasja. Może się okazać, że z dwóch wychodzi niekoniecznie dwa. Może się okazać, że całkiem coś nowego skojarzy się, gdy te komentarze zamieścicie i je razem poczytamy.
No właśnie. Dokładnie. Pamiętajcie, że jesteście tym składem RTCK Espresso, czyli ekipą, która z samego rana ogląda nasze odcinki, więc koniecznie dajcie znać w komentarzu, że jesteście. Do zobaczenia w następnym odcinku.
No już jutro, czyli we wtorek.
<laughs> Dokładnie. Cześć.
Cześć.